Proszę Państwa, tego jeszcze nie było. Shorty. Shorty z kanału y, jest to Net... Nie, nie, jak to jest? Netflix kanał. Znalazłem. Robię jakieś takie różne shorty, które są śmieszne, e, które mają dużo wyświetleń i pomyślałem sobie, ej, czemu by nie zrobić, czemu by nie posłuchać, nie zobaczyć. Może będzie coś fajnego, może będzie coś śmiesznego, więc jedziemy.
Okay, I wanted to make my own video.
<laughs> Ej, dobra, to już na starcie było fajne. Ej, przepraszam. <laughs> To było fajne na starcie już. O matko, rewelacja. Szkoda, że nie można tych shortów przewinąć, bo chciałem to zobaczyć jeszcze raz. Była szyba. Strasznie szybko przewija, ja nie przyzwyczaję. Czekaj, czy on miał, czy on, czy on miał stringi?
Okay, I wanted to
Czy on miał stringi? Jakby, czy on miał stringi? Pa, widzicie to? I wyobraźcie sobie, że na przykład macie live'a. <laughs> Rewelacja.
make my own video.
To było dobre. Jeszcze w łeb dostał. E, fajne to jest. Fajne to jest. Lecimy dalej. No to takie, takie średniawe. E. I po szybce. Moja ukochana gra Dragon Age, ostatnia część wydana w dwa tysiące czternastym roku, potrafiła stworzyć reprezentację, wydawało się w, wdało się w romans i dane osoby miały swoje preferencje, to im wyszło, bo nikt nie zmuszał ich do tego. Teraz nikt tego nie potrafi zrobić. No. Jaka mina.
Oh, where's the goalkeeper going, mate? Get back in goal!
Typowy ojciec. <laughs> A, dzieci są super. <laughs> A, Boże, lecimy dalej.
After two seconds, one second.
O! Ale zajebał ryjem. Ale to musiało boleć. Ciekawe, czy sobie połamał szczękę. Szkoda, że tego nie widzimy. O, jasny gwint.
Eee, dobra, to jest fajne. O, nie tego trafił!
What?
A to było chyba u tego. Widziałem ten fragmencik. Widziałem ten fragmencik. To było u poszukiwacza w jednym odcinku.
Please. Oh, well, I'm scared. I'm scared.
A, a, o Jezu. Przepraszam, ale ja zawsze odruchowo tak mam, że jak, jak ja widzę, jak ktoś po prostu ryjem zawala o ziemię na przykład, to ja czuję jego ból, nie? Ja mam takie, o, aż mi ciary przeszły, nie? Jakbym tak, tak zarąbał. O! O, to już widziałem. <laughs> To już widziałem. <laughs> Fajne. <laughs> Jezu! O matko. <laughs> To było fajne, szkoda, że nie mogę tu przewinąć, trzeba od- czekać do końca. To jest chujowe w shortach, że nie można przewijać, bo chciałem zobaczyć jeszcze raz. Co to było na końcu? <laughs> O! <laughs> Kurwa, czegoś się spodziewał po takim rowerku. A. Udany wypad, co? <laughs>
Try this one though.
Ale obronił. Kurwa, kretyn. <laughs> A, że ludzie tracą przytomność, nie?
Kabina Boga. Eee, dobry to jest kanał.
Really salmon, bud.
I po pizzę. O! To mnie zabolało. Boże, łączę się w tobą, ale mi ciary przeszły, o Jezu. O, masakra. Aż mnie, kurwa, chwyciło, nie? O, ja pierdolę, to było mocne. O Jezu, chłopie. O, ale ci współczuję, nie? O, w mordę.
Oh, good.
O matko.
A M I, Zarek, how may I help you?
Finding hers. Oh my god, Tor! Oh, he lifted you.
No, let go of me. I can do it myself.
O kurwa. <laughs> O Boże, daj spokój. E, zaraz, czy ten facet walnął kością ogonową, a umi się nie imprezie w Dodży? Nie, on chyba- jajami chyba walnął, no, ale mógł też kością ogonową. Ła, aż mnie normalnie ciary przeszły. Cześć, jeszcze raz muszę to zobaczyć. Witam serdecznie, Cynku, cześć. O Jezu! O Jezu, jak to musiało... Matko jedyna. Czy to musiało być taki ból? Taki ból. O Jezu. Masakra. Co to było?
Like you said, you want to go right at it, missing a little bit right here, right?
A, to, to są te syrenki, co tam ludzie się przebierają, robią atrakcje dla dzieci. Okej, czaję, czaję. I ona pierdła? <laughs> Okej. Okay. Chciałem powiedzieć, jak fajnie wytresował kota, nie?
Nawalony w trzy dupy. Chciał przykozaczyć. A typiara myśli, że to tak idzie tym, a to ekran. To to chuja wymyła. <laughs>
Where did Hannah go?
Boże, ludzie mają pomysły.
Uh, I guess it's just like trial by fire, and you just guess.
O Boże. <laughs> Że mój kot chciał się nauczyć korzystać z W C. Żeby mój kot chciał się nauczyć. No ale potem jak wyciera dupę o twoją pościel, to już nie fajnie, nie? Wiedziałem, że to się tak skończy. <laughs> Ta wina bezcenna. A po co oni to robią? Po co oni to robią? To już któryś raz z Chin. Jakieś chłopy.
Oh my.
Brr. A to widziałem. Widziałem. Jakiś lider, nie?
오늘 한낮에는 서울 사 도, 대구는 오 도, 부산은 구 도가 예상됩니다.
No to takie nieśmieszne. O, wow! O matko. Ja kiedyś sobie miałem podobną sytuację, jak zaryłem łbem, to miałem takiego guza, współczuję dzieciakowi. O, o. <laughs>
充电器没有型号，来看一下这款充电器，它是一个二零二三年智能脉冲修复一体机，不仅可以。
Że... Cześć, Klaksiuk.
We need security at uh, C ten to open this gate. You got some people trying to catch their flight. We here early. Y'all need to come open this motherfucking gate.
Ciekawe, czy go zwolnili za to, że przeklinał. Spodziewałem się tego. <laughs> O, rozpieprzy się jak nic. O nie, nie rozpieprzyło się. To są krewetki? Czy to są krewetki?
Couple of snags. Couple of snags, mate. Nothing better than down a beer and a snag.
Oh, goodness.
E, fajne. Kurwa, nie skupiłem się, co tam było. Co było na tym końcu? Nie skupiłem się. Cholera, nie wiem, co tam było.
This little life.
O! <laughs> Zesrał się. To był pierd z gównem. O Boże. A, <laughs> kurwa mać. Zdarzyło wam się kiedyś coś takiego, bo mnie nie. E, <laughs> no ta słynna uroda Azjatek. E, filtr zapomniała włączyć. <laughs> To była stara baba i nie włączyła filtr i była, i była młoda. Tak? Czekaj, kurwa, ja chcę to obejrzeć jeszcze raz. Przepraszam, niech to leci. A te shorty są wkurwiające, bo nie można sobie ten... Nie, nie można ich... Te... A jestem ciekaw, to tak filtr działa? Pierdolicie, że to tak filtr działa, nie? Aż jestem w ty. Jestem, teraz jestem bardzo ciekaw, że to tak filtr działa. Są takie filtry, że jesteś stary i robicie młodego? Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Muszę to obejrzeć jeszcze raz po prostu.
Man, I don't know if I'll be able to shake this one up. I don't.
Couple of snags. Couple of snags, mate. Nothing better than down a beer and a snag.
Dobra, zaraz będzie, zaraz to będzie. Trauma do końca życia. Pierdolisz. Pierdol... To taki fli...
Ja pierdolę. To jakaś idolka może ich? To takie coś istnieje w ogóle? Ale to jest jakieś niesamowite ten filtr. Wow! Ty! Ja pier... Nie... Niesamowity filtr! Ja pierdzielę! To mój patent, jak będę stary już, na nagrywanie. Jasny gwint. Ale to, ale jak to pięknie działa! <laughs> Dobre.
This.
Au! <laughs> Gość oberwał. Nie, nie skacz! O Boże! A to jest ta słynna, słynne krągłości czarnoskórych kobiet, tak? O to, o to ci chodziło w tamtym komentarzu? Cynk, nie widziałeś takiego mema, jak zrobić z ziemniaka kobietę? Nie. To był filtr na starość, ponieważ miała dobrą skórą. Skórą? Okej. Czyli ona była młoda, a miała filtr, jak była staruszką, tak? Okej, czaję. <laughs>
Oh, shit. I'll put this up on you.
Mi się wydaje, że ona była stara i zapomniała włączyć filtr młodości, bo, bo jaki sens jest odwrotnie. Może miała włączony, a później się zastanowiła, czemu jest taka stara, nie? Ała! O Jezu, aż mnie zabolało. No, gilek. Przynajmniej, przynajmniej czysty nosek ma. Au, au. Ja nie mogę znosić takich upadków, nie? Jak ja oglądam takie upadki, to aż mnie boli. Po prostu. Ua, aż mi ciary przyszły.
A to nie wiem, o co chodziło. <laughs> Jezu, gościu to ma, ma taką minę. Boże, no ale musi mu być ciężko, no. No nie oszukujmy się, musi być mu ciężko. <laughs> You okay, bro? <laughs> Dobry napis. <laughs> Patrzcie na niego i na jego minę. Boże, współczuję ci, chłopie. To musi być koszmar. A to już było. A to widziałem, to widziałem.
Here they go.
Ale co? Co jest grane? Czemu ona rzuciła do tego kosza? <laughs> O, o, wow. Uuu, ale zarył twarzą. O, masakra. Olał. Ale zarył tyłkiem. O Boże. O matko jedyna. I oblali wodą. O Boże. Czego oni dziecko uczą? O. Oj, pod podankę. E, gdzie była ta Azjatka? Cynku, daj linka do tego shorta, gdzie była Azjatka.
This
To było tu. Ale to normalnie jak się ten wyszło tutaj, to będziesz miała tego? Shorta? Tak. Okej. Dobra, jeszcze parę shortów sobie obejrzę i, i zmienimy. Tego nie było, tego nie było, tego nie było. To było, dobra, czyli to.
Thank you.
Oj, po drinku, szkoda. A to taki mało śmieszne. <laughs> Stracił równowagę, chłopina.
Okej. Ja nie mogę takich rzeczy oglądać. Ja mnie aż to boli, nie? Zwłaszcza jak tyłkiem. Uuu, stary. O jest. Ja próbuję zasnąć, bo o czwartej pobudka, a tu płaczę ze śmiechu. <laughs> Dobry kanał, nie? O, śmieciary zapalałem.
Let's give it a go, bismillah.
Co do chuja?
Thank you.
Jak ją wykręciło? Eee. Zmykam, bo do pracy rano. Bye, bye. Czy grałeś, grasz w Team Fortress dwa? Nie, nie grałem. Dobra, ostatni short, ostatni short. <laughs> Wow. A, ta, <laughs> ta mina! O Boże. Dobra. A za to są duże kary. Za to normalnie mandat możesz dostać, że takie coś robisz. A to policjant coś takiego robi. Mandat.
What's this thing doing in the tree? What is he doing?
Ała.
Are you stupid?
Serio? Serio? O matko. To chyba, może to był żart.
I got it. Come on, pass it to me. Pass it to me. Pass it to me.
<laughs> A ta mina mówi wszystko. Dobra, proszę państwa, bo ja to nigdy nie skończę tego oglądać. No, dość, dość, dość tych krótkich shortów. Dziękuję bardzo za oglądanie, za słuchanie. Na YouTubie przynajmniej. Do następnego.